Hodowane ze względu na szybkość i zwinność, znakomicie sprawdzają się w myślistwie, świetnie także nadają się do sportów szybkościowych takie jak na przykład flyball. W tym odcinku przedstawię wam listę pięciu najszybszych ras psów. Zaczynajmy. Wyżeł weimarski, rasa zakwalifikowana do psów myśliwskich, duża skłonność do zabawy. Początkowo był wszechstronnym psem polującym na grubą zwierzynę. Teraz przeważnie bierze udział w konkursach pracy tropowców i posokowców. Genialnie sprawdza się w agility, świetnie aportuje z lądu, a nawet i wody. Piesek występuje w dwóch odmianach, długowłosej i krótkowłosej. Pies wymaga przeczesywania od czasu do czasu, by pozbyć się sierści, która linieje, a także dbać o higienę zębów, skóry i oczu. Czwarte miejsce zajmuje borzoj, pies zaliczany do grupy chartów, krzyżówka charta rosyjskiego z chartami krymskimi i górskimi. Oryginalne przeznaczenie to polowanie na zające, lisy i wilki. Teraz przeważnie jest psem do towarzystwa. Jako ciekawostka, można dodać, że borzoje to jedna z najwyższych psów na świecie. Jest to piesek spokojny, lecz bardzo pewny siebie. Wymaga czesania około raz w tygodniu. Na trzecim miejscu jest Jack Russell Terrier, energiczny, odważny i szalony piesek. Dawniej zajmował się polowaniem na lisy, obecnie jest czworonogiem towarzyszącym, a także jest dobry w sportach agility, flyball oraz frisbee, z pewnością za sprawą jego szybkości, bardzo duży poziom aktywności oraz jest bardzo skłonny do zabawy. Cechuje jego smukła i krępa sylwetka, a także zwinność i wytrzymałość. Uważa się, że rasa Jack Russell Terrier powstała w Australii, chociaż jego ojczyzną jest Anglia. Wyżeł węgierski krótkowłosy zajmujący drugie miejsce na tej liście jest świetnym psem myśliwskim całym ciałem i sercem, który ma omaszczenie rudozłote, lecz skóra może być nieco ciemniejsza. Przyjazny do innych psów, lecz do innych zwierząt może mieć instynkt łowiecki. Pies myśliwski głównie na króliki i ptactwo wodne. Posiada również umiejętności aportujące. Pies jest bardzo często nazywany vizsla. Posiada uszy cienkie w kształcie zaokrąglonej litery V. Wskazane badania to biodra psa, wystarczy sporadycznie przeczesać.
I do remember we were running
I wreszcie najszybszym psem na świecie jest greyhound, jedna z najstarszych ras, której korzenie sięgają starożytnego Egiptu. Nazywa się go również chartem angielskim. Bardzo spokojny i rodzinne psy, szybko przystosowują się do życia w nowym miejscu. Wobec dzieci nie są agresywne. Nasz pies będzie szczęśliwy, gdy go zapiszemy na wyścigi psów lub coursing. Wystarczy okazjonalnie przeczesać włos.
That we made.
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Trzymajcie się, cześć.
Your shadows in the